Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Pokemonów, których nie było dosyć długo. Także teraz postaram się to poprawić, tak żeby to wychodziło nieco częściej, powiedzmy tak w każdy poniedziałek. Także mam nadzieję, że taki pomysł wam się spodoba. No ale teraz poszukajmy sobie kolejnego przeciwnika, który na pewno pomoże nam co nieco ulepszyć skład, no chyba że z nim przegramy, wtedy no skutek będzie odwrotny. Ale mam pierwszego przeciwnika, który zbudował sobie chyba jakąś hybrydę. Tutaj to mamy i ligę francuską, ligę angielską, i ligę amerykańską, i reprezentację również pomieszane, ale zaczynamy minuta 16. Tutaj Laird świetnie się znalazł, uderza i wychodzimy na prowadzenie 1-0 po 16 minutach gry. Także spotkanie zaczyna się dla nas bardzo dobrze i po prostu teraz trzeba utrzymać ten wynik, żeby cieszyć się z kolejnej ewolucji. Rzut rożny, minuta 25, dośrodkowanie, Sims uderza i 2-0, bramkarz tutaj nie miał szans, idealny strzał głową naszego piłkarza. No 43, tutaj błąd rywala, także James w polu karnym, James wrzutka i Laird druga bramka w tym spotkaniu i prowadzimy 3-0. No nic już w tym meczu nie zmieniło, także Elfyn będzie teraz kontynuował, ewoluował, przepraszam bardzo. Także Elfyn ewoluował w Sinclaira, także mamy kolejnego bardzo dobrego napastnika, który mam nadzieję sprawdzi się i będzie strzelał dla nas bardzo dużo bramek. Także jedziemy teraz dalej. Tutaj macie lekką przerwę w tym, co się działo w tym samym świecie Pokemon, dlatego że usunęły mi się niestety dwa pliki. Także tutaj wybaczcie za to, jeszcze chyba w jednym momencie będzie taki przeskok właśnie. No i tutaj chciałem sobie znaleźć jakiegoś przeciwnika, no niestety PJ tutaj wysiadł, nie jest już dostępny, także tutaj miałem problem potem z walką, ale w FIFA na szczęście takich problemów nie miałem, tam nikt nie zginął, natomiast tutaj nie szło również najlepiej. Postanowiłem zagrać w pierwszej lidze, także tutaj cały złoty skład kontra mój brązowy półtora gwiazdkowy, no niestety nie dawał on rady przeciwko pięciogwiazdkowemu, no i po 40 minutach mamy wynik 0-2 po dwóch bramkach Mario Balotelliego. Do 60 ponownie Balotelli. No nie dawałem rady, tak kurczę, masakrycznie uciekali mi ci piłkarze, że naprawdę było ciężko ich tam złapać, szczególnie Bale i Balotelli właśnie. Ale też 69 i James strzela bramkę na 3-1, minuta 77. Graban i bramka kontaktowa. No ale niestety zabrakło trochę czasu. No i jeszcze na dobicie w minucie 89 Welbeck, podanie przed bramkarzem do Yaya Toure i na 4-2, także tutaj porażka. I ewolucji nie ma, także kontynuujemy. Tutaj trzeba w takim razie coś wygrać, żeby troszeczkę zbliżyć. I tutaj trochę nie wiedziałem za bardzo, gdzie jestem, także tutaj musiałem się troszeczkę pokręcić po tym świecie, żeby cokolwiek tutaj zobaczyć, co i jak, gdzie trzeba się udać i tak dalej, i tak dalej.
Okazało się potem, że powalczymy dzisiaj sobie z jednym z tych szefów chyba tych sal z Pokemonami. Oto już udaliśmy się do centrum Pokemonów, aby uleczyć nasze Pokemony, w tym Pidgeya, które no niestety nie przetrwał naszej ostatniej podróży. No i zmierzymy się także z Brockiem w dzisiejszym odcinku. Osoby, które oglądały w przeszłości to anime, na pewno kojarzą tą postać, bo chyba jest ona z jednym z głównych bohaterów. No i dobra. Tutaj chciałem sprawdzić sobie moje itemki, a jednak postanowiłem tego nie robić i udać się dalej, znaczy poszukać sobie drogi, której no jakoś za bardzo znaleźć nie mogłem, ale na szczęście po krótkim tutaj, takiej krótkiej przechadzce udało mi się w końcu to zrobić. O, tutaj jeszcze raz postanowiłem sprawdzić w razie co, ile tych pokeboli mam, tak gdyby udało mi się znaleźć jakiegoś Pokemona fajnego w jakichś krzakach czy coś, żeby można było go złapać. No i mamy tutaj jakieś, nie wiem właściwie co to było, za bardzo już nie pamiętam. Ale w każdym razie nie postanowiłem tu nie włazić, po prostu iść dalej, szukać jakiegoś rywala, bo naprawdę tutaj sporo było takiego, sporo takich miejsc, w których no, nie dało się wyjść. A że dosyć dawno Pokemonów nie było, także nie pamiętałem w ogóle, co miałem aktualnie robić. No i tak się kręciłem trochę bez celu. Tutaj jak już możecie to zauważyć. O, właśnie wbiegając na przykład w jakieś drzewa. Chyba drzewo, czy coś, nie wiem. O, dobra, w końcu i tutaj... Właściwie teraz się zastanawiam, czemu ja tam sobie stałem i tak nic nie robiłem. Tak, tutaj niestety nie dało się także przejść. Tam takie drzewko w ogóle rosło. Chyba jakiś item, jak się znajdzie coś takiego, to potem te drzewka będzie można było niszczyć. I wtedy... O właśnie. Nareszcie ten koleś nas znalazł, którego mieliśmy. I zaprowadzi on właśnie nas do Brocka, żebyśmy mogli się potem z nim zmierzyć. Także lecimy razem za nim. Muzyczka bardzo fajna się włączyła, nie wiem, czy to słyszycie, bo chyba gra jest dosyć cicho. No ale w każdym razie, jeżeli się słuchacie, to być może coś tam usłyszycie. Dobra, także tutaj znaleźliśmy się pod tą samą salą i wbijamy tam za chwilkę i spróbujemy zmierzyć się z liderem tej sali. No dobra, mamy pierwszego rywala, który nie pozwolił nam tutaj zawalczyć z Brockiem jako pierwszy. Musimy najpierw sprawdzić się w walce z nim. Także zaczynamy. Jakim dysponują składem? Zobaczmy. Także mam tutaj skład austriacki, wróciłem już do Pucharu Brązowego. Jednak pierwsza liga gra z brązowym składem, to jeszcze nie jest to. Zaczynamy od minuty 13, Sims, głowa. No i mamy 1-0 po prawie kwadransie gry. Kolejna akcja. Minuta 22, Sims świetnie tutaj tą piłkę przyjął, dośrodkowanie, Sinclair uderza głową, no i druga bramka na 2-0, 23 minuta, jest dobrze. I kolejna akcja.
To 34. James, tutaj czterech naszych zawodników aż wbiegło. Postanowiłem nie podawać, tylko zejść do środka, uderzyć. Był to chyba dosyć dobry pomysł. A zakończył się on bramką. No i prowadzeniem 3-0. Też 40. Graban w polu karnym. Graban nie dał rady. Sinclair próbuje jeszcze raz, ale jeszcze raz Graban. No i w końcu za trzecim razem udało się strzelić i 4-0. Minucie 41 oczywiście. Kolejna akcja. Tutaj podanie do Sinclaira. Sinclair uderza. Świetny strzał i bardzo ładna bramka Sinclaira. I minutę po ostatniej bramce mamy gola na 5-0. Minuta 49. Uderzenie i 6-0. Kolejna bramka Sinclaira. Jak na razie ten piłkarz fajnie się spisuje i bardzo dobrze wkomponował się w nasz zespół. Minuta 56. Uderzenie i mamy 7-0 po bramce Simsa.
Very, very thorough performance here.
Na 68. Graban, Graban, zejście, uderzenie i mamy 8-0. To w ogóle postanowiłem, że jeżeli uda nam się wygrać różnicą 10 bramek, to uznam to jako super jakiś taki dobry mecz i dostaniemy aż dwie ewolucje, także tutaj żeby jakaś motywacja była, żeby strzelać jak najwięcej bramek. Jeżeli dojdzie do 10, tak właśnie też się dzieje, no to w najbliższym czasie będziemy mieli aż dwie ewolucje naszych piłkarzy. No i pierwszym jest Laird. Laird będzie ewoluował. I Laird ewoluował w Milsoma. Za bardzo dobrego środkowego pomocnika z Aberdeen. Kolejna ewolucja, przy okazji Gordon będzie ewoluował. I Gordon ewoluował Jonesa. Także kolejnego mamy dobrego, świecącego zawodnika. No i jedziemy, wracamy tutaj, zbierzamy już do lidera, z którym będziemy mogli się tutaj zmierzyć w końcu. Oczywiście tutaj opowie nam on coś co nieco też o sobie. Jeżeli jesteście zainteresowani, możecie sobie przeczytać. Tutaj za bardzo się na tych Pokemonach nie skupiam, bo jednak w tej serii mimo wszystko najważniejsza jest sama FIFA. Także zaczynamy i mamy walkę. Brock wyszedł do nas składem angielskim, tutaj chyba zdecydowanie nie ma żadnych odstępstw, chyba tak, cały skład to są Anglicy. Dobra, minuta 23, Jenkins od razu i mamy bramkę na 1-0 i zaczęło się całkiem nieźle. Kolejna akcja to minuta 50. Graban do Sinclaira, Sinclair uderza nad bramkarzem i prowadzimy 2-0. Przenosimy się mniej więcej 15 minut po tym wydarzeniu do minuty 63. Mamy akcję Pierce, strzał z daleka, Pierce, no nie najlepsza interwencja bramkarza i mamy 3-0 i po tej bramce przeciwnik wyszedł, także kolejne zwycięstwo trafia na nasze konto, a co za tym idzie oczywiście też kolejna ewolucja.
This is what happens. Yeah, quite right. And he's going to get absolutely hammered in the press.
Naszym mamy tutaj jeszcze powtórkę. No, także bramkarz nie zachował się najlepiej. No i James będzie ewoluował, także w końcu będziemy mieli srebrnego piłkarza. I James ewoluował w Bostocka, piłkarza Tottenhamu.
No i co? Po prostu teraz zmierzamy jak najszybciej do składu złotego, kiedy będziemy mogli sobie już naprawdę powalczyć sobie z najlepszymi składami również. Bo jak na razie ten srebrno-brązowy no ciężko ma, żeby cokolwiek mógł tutaj zrobić. Myślałem, że z nią można tutaj powalczyć, no ale niestety tak się nie stało. I będziemy musieli iść szukać dalej kolejnego przeciwnika. No tutaj akurat było zamknięte, także udałem się w nie najlepszą stronę, ale za chwilkę znajdziemy już dobrą drogę, także tutaj nie denerwujcie się, dosłownie chwilka i wracamy do tej trasy, którą powinniśmy się udać, na której będzie czekał nas bardzo dużo trenerów Pokemonów, którzy będą chcieli się z nami zmierzyć i przy okazji będziemy mogli troszeczkę poprawić oczywiście nasz skład. Okej, także lecimy już w tą stronę. No dobra, okej. A, wiem dlaczego tak się wchodzi, bo ja sam grając mogę sobie troszeczkę przyspieszyć, żeby on szybciej chodził, natomiast na filmie tak tego nie widać. No i ciężko nad tym gościem zapanować, gdy on tak szybko biega i często, no właśnie, wbiegam po prostu w jakiś budynek i potem to się tak blokuje, ale zresztą nieważne. Dobra, także tutaj jeszcze troszeczkę pochodzimy po mieście, żeby można było się tutaj zapoznać z wszystkimi. Pójdziemy też do Poké Center, żeby sobie uleczyć Pokemony po naszej ostatniej niezbyt udanej walce. Znaczy w sumie dosyć udanej, bo tam chyba 3-0, także jak najbardziej chyba można uznać to za walkę jak najbardziej udaną oczywiście. Dobra, szybkie wyleczenie. Szkoda, że niestety tego nie widać, bo no, sama gra pozwala przyspieszyć, ale na filmie skoro tego nie widać, to troszeczkę słabo. W ogóle tam jakiś Pokemon stoi po lewej stronie, znaczy naszej lewej stronie. No, fajnie, fajny motyw, tylko tak chyba on się średnio żeby ruszył w jakikolwiek sposób. Nie wiem, ciekawe czy można w ogóle do niego zagadać. W następnym materiale, jeżeli nie zapomnę, to udamy się tutaj jeszcze, żeby zaczepić tego Pokemona. Ciekawe, co można z nim zrobić. No dobra, o, teraz chyba się nawet uda, bo widzę, że w dobrą stronę zmierza nasz główny bohater. O, dobra, super. Także tutaj lecimy i za chwilkę kolejny przeciwnik, z którym zmierzymy się. Także mamy już teraz puchar srebrny. No i pierwsza runda pucharu srebrnego przed nami. No i hybryda tutaj angielsko-amerykańska. Także skład wydaje mi się być niestety odrobinkę lepszy od mojego. Zaczynamy minuta 32, no jak Lachor, piłkarz, który jest wart pewnie 10 razy tyle co mój cały skład, zdobywa gola na 1-0. Minuta 66. Graban, zagranie górą do Milsoma. Milsom wrzuca i Sinclair. Mamy bramkę wyrównującą nasze 1-1. Ok, minuta 80 wrzutka, Graban, no i głową pakuje piłka do siatki, prowadzimy 2-1.
Minuta 86. 85, przepraszam. Beckford, no i niestety tracimy bramkę w ostatnich minutach. No i jeszcze minuta 90, także doliczony czas gry. Atakują nasi przeciwnicy. No i no, pierwsze podanie nieudane, ale Gobern tutaj już uderza. No i niestety piękna bramka, która powoduje, że przegrywamy. Ale mimo wszystko, że przegraliśmy, postanowiłem zrobić ewolucję, bo to raczej był pech. Także drużyna gra bardzo dobrze, dlatego Holmes będzie ewoluował. I Holmes ewoluował w Nautona, kolejny piłkarz Tottenhamu. Także jak na razie sporo tych piłkarzy mamy w swojej drużynie. Dobra, i kontynuujemy. Tutaj jeszcze postanowiłem sprawdzić, co jest na dole. Czasami nie można gdzieś przejść. Nie da się. Także polecieliśmy do góry, tak aby tutaj zmierzyć się z kolejnym przeciwnikiem. Także po raz kolejny pierwsza runda Pucharu Srebrnego, bo za pierwszym razem nie udało się i niestety z niego odpadłem. No, tym razem skład zdecydowanie bardziej w naszym zasięgu, podobny do naszego, co prawda więcej piłkarzy srebrnych, ale wydaje mi się, że powinniśmy dać radę, bo 3 gwiazdki, my chyba mamy około 2, pewnie że 2,5. Zaczynamy minuta szósta, Sims dobiega do piłki, uderza i mamy 1-0. Kolejna akcja to minuta 14, wrzutka z rzutu rożnego, uderzenie, no i nasz środkowy obrońca zdobywa gola, 2-0. Minuta 17, Sims, sytuacja sam na sam, Sims uderza i mamy 3-0 po 17 minutach gry. Teraz przeniesiemy się do minuty 36, kiedy Graban otrzymał świetne podanie prostopadłe. Graban, tutaj obrońca zdążył dobiec, ale na szczęście jednym takim zwodem udało mi się go oszukać i minuta 37 to wynik 3-4-0. Kolejna jest minuta 41, Sims i mamy 5-0. 2 minuty później minuta 43 tym razem. I kolejny nasz atak, podanie do Sinclaira. Sinclair sam na sam uderza. No i w takiej sytuacji nie mógł się pomylić, mamy 6-0. No i ta 45. Rzutka z rzutu rożnego. Tutaj udało mi się przejąć piłkę, bramkarz sfaulował mojego piłkarza i mamy rzut karny, który będzie wykonywany przez piłkarza, który chyba jeszcze jako jedyny bramki nie ma zdobytej, także postanowiłem dać mu tam szansę. Oczywiście jeżeli chodzi o piłkarzy brązowych, bo ci srebrni jeszcze będą mieli sporo czasu, żeby tę statystykę poprawić, także Libaret podchodzi do karnego, uderza i mamy wynik 7-0, minucie 45. Także jakby bardziej udana pierwsza połowa, minuta 63, uderzenie, i mamy gola zdobytego przez Jenkinsa. I 4 minuty później kolejną mamy akcję. Sinclair schodzi do środka, uderza finezyjnie i mamy bardzo ładną bramkę zdobytą przez Anglika na 7, 9, 0, 9. 81 minuta, uderzenie po raz kolejny Sinclaira i mamy wynik 10-0. Minuta 88, świetna wrzutka mojego przeciwnika, uderzam, a i minuta 89, w której padła bramka na 11-0.
I ostatnia akcja za chwilkę, którą zobaczymy, minuta 90. Sinclair sam na sam. Sinclair, zagranie do Simsa. No i ten pustej bramki pakuje piłkę i wygrywamy 12-0, także po raz kolejny udało się wygrać co najmniej 10 bramkami różnicy, a co za tym idzie, mamy aż dwie ewolucje. Graban będzie ewoluował na początku i Graban ewoluował w Simpsona, czyli piłkarza Hull City. Naprawdę bardzo dobry środkowy napastnik. Kolejna ewolucja to Lee Barrett będzie ewoluował, także w dobrym momencie akurat strzeli bramkę, akurat kiedy przychodzi ewolucja. Lee Barrett ewoluował w Lonergana. Przepraszam bardzo za to zająknięcie. No dobra, także to będzie tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie i cześć.